I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na dwunastego, już drugą część lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy oczywiście piątek. Kolejna audycja wyjdzie w sobotę do południa, może po południu do godziny czternastej czasu polskiego. Zbierzemy tą resztę wiadomości na weekend i oczywiście zobaczymy, co tutaj się jeszcze wydarzy. Ja tą audycję nagrywam troszeczkę wcześniej, także jeżeli cena na CoinGecko od tego czasu się zmieniła, to sorry, ale nagrywam z trzy, cztery, pięć godzin wcześniej, zanim ta audycja się pojawi, więc gdzieś godzina jest teraz siedemnasta czasu polskiego, on może trzy godziny wcześniej, zanim się pojawi, więc miejcie to na uwadze, tylko jeżeli chodzi oczywiście o cenę Bitcoina, bo może być również i pięćdziesiąt tysięcy i czterdzieści jeden za parę godzin. Taką mamy naturę tego rynku. Ale jeżeli chodzi o oczywiście Safedina, Mu, standard Bitcoina, zapraszam do, wydaw-, do wydawcy. Jedną z trzech sztuk przeznaczoną na konkursy będziemy losować już w jutrzejszej audycji, czyli w tej Dzień Dobry Krypto na sam koniec wylosujemy z komentarzy osobę, która wygra oczywiście tą książkę i wy-, wyślemy w przyszłym tygodniu na spokojnie. Podobno Ellipal doszedł, Tytan już do ostatniego wygranego. Też powinny dojść gadżety, które były tutaj przedstawiane. Jeżeli ktoś się nie zgłosił jeszcze po te gadżety, te, które możecie dzielnie używać podczas dziennego użytkowania różnych trunków, w przypadku tego otwieracza, czy podpisania umowy nieruchomości związanych z tym, że na kryptowalutach dorobiliście się piątej haciendy, no to można wykorzystać to, jeżeli wygraliście w poprzednim konkursie. Dobra, przejdźmy do CoinGecko, zobaczmy, co się dzieje tutaj na ten czas, o tej godzinie czasu siedemnasta polskiego, piąta P M. Jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii i już zapomnieliście o polskim języku, czy w Ameryce, tam to się nazywa piąta P M czasu polskiego, Bitcoin czterdzieści siedem tysięcy dziesięć dolarów. Jeżeli chodzi o ostatnie dwadzieścia cztery godziny, mamy delikatną korektę jeden i pół procent. Nie jest to jakaś to kosmiczna korekta, także nadal mamy chyba sezon altcoin, no bo zobaczcie, A M P pięćdziesiąt siedem przecinek sześć procent, Graph pięćdziesiąt dwa przecinek trzy procent, Voyager Token trzydzieści osiem przecinek dwa procent. Projekty, które sobie gorzej poradziły, to jest four chain minus dziewięć procent, Qtum minus osiem przecinek sześć procent i Ampleforth minus osiem przecinek cztery procent. Dyrektor finansowy PayPal mówi, że firma nie może zamieniać gotówki na krypto. PayPal nie rozważa przydzielania części swojej gotówki do Bitcoina lub innej kryptowaluty, pomimo wiary w potencjał zasobów cyfrowych. Chodzi tutaj oczywiście o inwestycje w Bitcoina, tak jak na przykład Tesla przeznaczyła z jakiegoś tam portfolio natury inwestycyjnej na nowe aktywa. Powiedzmy cyfrowe przeznaczyli jeden i pół miliarda. Tutaj W przypadku PayPala na razie nie mówi się o tym, żeby mogliby tutaj przeznaczyć jakąś część. Firma przyznała, że wierzy w przejście na cyfrowe formy walut i uważa, że to jest nieuniknione, a w grudniu dyrektor generalny PayPala Dan Schulman określił portfele cyfrowe jako naturalne uzupełnienie walut cyfrowych i stwierdził, że firma utrzymuje i obsługuje trzysta sześćdziesiąt milionów portfeli cyfrowych. Prawdopodobnie nie zamierzamy inwestować korporacyjnej gotówki w takie aktywa finansowe, powiedział John Rainey podczas wywiadu, dodając, ale chcemy wykorzystać tę szansę wzrostu, która jest właśnie przed nami. Z drugiej strony pamiętajmy, że o takich rzeczach dowiadujemy się najczęściej po fakcie dokonanym, także to, co się dzieje dzisiaj, a czy zainwestują tak naprawdę w niedalekiej przyszłości, oceni czas, więc na takiej podstawie to zostawimy, ale jak na razie za-, zapierają się nogami i, i, i rękoma, że, że nie. Na razie nie będą inwestować w Bitcoina tak jak Tesla, ale będą dalej przedstawiać ten potencjał i przekazywać go dalej oczywiście i inwestować bardziej w swoją strukturę związaną z cyfrowymi walutami, jako powiedzmy funkcjonalności dla swojego klienta. U Today Dogecoin Mania może zagrozić Litecoinowi, analityk Lucas Nuzzi. Zobaczmy, pod jakim względem. Ym, Obie sieci mogą oprzeć się możliwym atakom. Analityk kryptowalut Lucas Nuzzi, współzałożyciel i doradca Digital Asset Research, powiedział, że może nastąpić atak na sieć Dogecoin i Litecoin po ostatnich wzrostach, czyli mogą być ofiarami własnego sukcesu w tym wypadku. Według pana Nuzzi w dwa tysiące czternastym roku w sieci Dogecoin brakowało kopaczy, przez co była ona podatna na pięćdziesiąt jeden procent ataków. Deweloperzy zaimplementowali pomocniczą aktualizację Proof of Work. Stało się możliwe połączenie wydobycia Dogecoina z tym procesem w podobnych sieciach. Rozwiązania były kontrowersyjne. Od pierwszego dnia wydobycie Dogecoina stało się silnie uzależnione od większych podmiotów wydobywczych, tak więc obecnie dziewięćdziesiąt pięć procent prac wydobywczych Litecoina jest wykonywanych przez górników Litecoina. tysiąc dwieście procent wzrost ceny Dogecoin spowodował mierny piętnastoprocentowy wzrost jego hash rate'u, co jest wiarygodnym wskaźnikiem bezpieczeństwa sieci. W ten sposób zarówno Litecoin, jak i Dogecoin stały się znacznie bardziej podatne na ataki. Więc o co tutaj chodzi? No, technologicznie Dogecoin jest tam, gdzie był jeszcze parę lat temu i to się nic nie zmieniło, hashrate nawet nie jest większy, e, i tutaj w tym wypadku można, może występować a-, prawdopodobieństwo ataku. Lukas pokazuje dokładnie, jak on może wyglądać. Kupić dużą ilość Dogecoinów i L T C, e, wtedy zdepozytować je na głównych giełdach, zatradować Doge'em L T C do Bitcoina, wyciągnąć B T C, a wtedy zastosować pięćdziesięciojednoprocentowy atak i wtedy też można, że pięćdziesięciojednoprocentowym atakiem da-, dodamy historię taką, że żadnego depozytu nie było na giełdach wczesnych Dogecoina i L T C.
Tymczasem pod koniec dnia sieć Dogecoin wydaje się niedojrzała pod względem postępu technologicznego z punktu widzenia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W ten sposób badacz podkreśla ryzyko zagrania all-in na monecie Shiba Inu, czyli Dogecoinie. Ten brak dojrzałości i powagi jest zabawny, jest częścią pewnie memu, ale jeśli Dogecoin wart dziesięć miliardów dolarów jest twoją odskocznią od kryptowaluty, musisz być ostrożny. Nie wkładaj oszczędności życia do właśnie tego mema. Chodzi o technologię w tym przypadku, tak? Tam technologii nie ma, no ale już chyba wszyscy się z tym zgadzamy w tym świecie kryptowalut, że tutaj wygrywa ten, który ma największy hype, największy, można powiedzieć, ostatnią popularność wymawianą przez sławne osoby. Tak jest w przypadku Dogecoina. Kto by się przejmował dzisiaj technologią, czy ona jest, czy, czy nie jest, oczywiście to jest sarkazm, w przypadku kryptowalut. Jak to niektórzy powiedzą, ważne, że rośnie, nie? Grayscale dodaje Ethereum o wartości dziewięćdziesięciu trzech milionów dolarów w ciągu dwudziestu czterech godzin, najwyższy napływ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przekłada się to na pięćdziesiąt dwa tysiące Ethereum zakupionych w jeden dzień przez Grayscale. Zobaczcie, jak oni tutaj odkupują od początku lutego. Mówiliśmy to w, w pierwszym dniu, kiedy zaczęli kupować Ethereum dla swoich klientów, więc to jest też, można powiedzieć, cel czy nasza wiedza, że wiemy, że Grayscale kupuje dla swoich klientów i klienci są zainwestowani w Ethereum. Dlaczego są zainwestowani? No bo jak już powiedzieliśmy wcześniej, nie tylko technologia się liczy tutaj w tym, tym rynku, ale też zyski, tak? A te zyski na pewno powinny być większe w momencie, kiedy Grayscale kupuje dla swoich klientów, bo klienci Grayscale powinni wiedzieć, co robią i mieć jakąś logistyczną wiedzę na ten temat, w którą, w którym kierunku pójdzie właśnie Ethereum. I tutaj mamy te wszystkie, które ostatnio dokupuje. E, mamy też Litecoina, Bitcoin Cash, Ethereum Classic, no może nie do końca, dwa tysiące siedemdziesiąt pięć mniej Ethereum Classic mają, Z E C zero, Zen zero dokupili, X L M też Stellara zero w ostatnie siedem dni. Ale Ethereum najwięcej z całego tego portfolio. Na drugim miejscu jest chyba tutaj Litecoin, no a najwięcej zawsze jest w Bitcoinie, czyli B T C w tym przypadku. Coindesk, były programista Bitcoina Mike Hearn odchodzi z korporacyjnej firmy blockchain R trzy. R trzy pewnie Corda w tym wypadku. To jest duży, hmm, czy cios, czy nie, może ma po prostu e, inną e, wizję swojej, dotyczącą swojej przyszłości. Hearn zostanie C E O nowej firmy, pozostając jednocześnie doradcą technicznym w R trzy, czyli nadal będzie tutaj doradcą. Ja bym chciał kupić książkę tego pana przy korespondencji powiedzmy z Satoshi Nakamoto, czy, czy powiedzmy po już, jak Satoshi opuścił i wyjdzie taka książka. Na razie po angielsku pewnie, wiem, kto ją w tym momencie pisze, więc jak już wyjdzie, to wam przekażę, bo ma świetne cytaty dotyczące też całej tej walki o skalowalność Bitcoina. Ten właśnie programista i ma wielką wiedzę, także gdziekolwiek on dołącza, był na pewno bliski tego, O czym mówił nam Satoshi Nakamoto. Zobaczmy, może się dowiemy z tego artykułu, gdzie teraz przychodzi. Jak dowiedział się CoinDesk, Mike Hearn, główny inżynier platformy firmy zajmującej się budową łańcucha bloków korporacyjnych R trzy, odchodzi ze swojej roli w firmie. Hearn pozostanie dalej, będzie tam doradcą technicznym. Hearn od dawna ma ambicje, by poszerzyć swoją ofertę i rozpocząć nowe projekty, głosi notatka. Hearn dołączył do R trzy w dwa tysiące piętnastym roku, odegrał kluczową rolę w tworzeniu platformy Corda z C T O Richardem G. Brownem. Ostatnio Hearn nadzorował niedawno wprowadzony system Conclave, zbudowany z wykorzystaniem technologii Intel S G X. I nie ma też odpowiedzi, gdzie on dołącza, także do, dodaję to troszeczkę takiej nutki, hmm, gdzie ten pan się pojawi. Tam będzie pewnie coś ciekawego się działo, czy związanego z, z Satoshim, czy z <laughs> oczywiście Bitcoinem, nie wiemy. Przed dołączeniem do R trzy Hearn był jednym z wiodących wcześniej programistów tworzących podstawowe oprogramowanie Bitcoina i jedną z nielicznych osób, które rozmawiały przez e-mail z pseudoanonimowym twórcą Bitcoina Satoshi Nakamoto. Zrezygnował z projektu publicznie na początku dwa tysiące szesnastego roku. Wcześniej był starszym inżynierem oprogramowania i kierownikiem technicznym Google. O czym tutaj nie piszą na CoinDesku, a czego dowiecie się w tej książce, dlaczego Mike Hearn odszedł też wcześniej podczas tej wojny o skalowalność Bitcoina, o powiększenie bloku po prostu, miał w pewnym momencie dość tej całej walki i przeszedł do Cordy. Na takiej zasadzie. Jestem ciekaw, gdzie on teraz właśnie przechodzi, bo nie ma tutaj jasno sprecyzowanego tego, a sam Hearn nie od razu odpowiedział na pytania, czy może ponownie dołączy do ekosystemu Bitcoina, czy szerzej do świata publicznych łańcuchów bloków. Więc jeszcze raz powtarzam, trzeba śledzić tą osobę, bo naprawdę wielki mózg, nie związanym z Elonem Muskiem, tylko mózg technicznego podejścia i też skalowalności Bitcoina. Także będę obserwował, gdzie ten pan przechodzi z Cordy. Na pewno, a jak się pojawi ta książka z jego właśnie cytatami, które są łudząco podobne do też Satoshiego i, i jego myśli technicznej, bardzo prostej myśli, no to wtedy też przedstawię wam, że może wyjdzie, może w języku polskim, może też Fijor Publishing wyda tą też książkę. Jest bardzo ważna, żeby zrozumieć też jego punkt widzenia. U Today X R P Forensic napisał na Twitterze do dyrektora generalnego Bitrue, prosząc, aby firma działała uczciwie wobec handlowców, których konta na Bitrue zostały rzekomo zablokowane. Więc zobaczmy, dziesiątki użytkowników nie mają dostępu do swoich kont. Według wątku na Twitterze grupa handlowców skontaktowała się z X R P Forensic, aby narzekać, że Bitrue zamroził ich konta. Bitrue podało różne powody, ale czasami były one różne dla tych samych użytkowników. Tak więc zgodnie z tweetami Bitrue podejrzewał, że wielu użytkowników korzystało z tego samego konta i oskarżył handlowców o pranie pieniędzy i udział w arbitrażu N-stopniowym. Hmm, no to jest coś ciekawego, bo wiemy, że takie konta razy sto można założyć na każdej giełdzie. E, no, niektóre osoby o tym mówiły już w świecie kryptowalut, do dwóch bitcoinów i można na większą sumę oczywiście takie rzeczy robić, jeżeli się nie ma K Y C e, i A M L-a. Na niektórych giełdach oczywiście, tak? Więc tutaj mamy zamrożenie związane z tym, no i X R P Forensic wychodzi z informacją, że proszę je odblokować. Ale jeżeli giełda ma dowody na to, żeby stwierdzić, że ta osoba logowała się z tego samego I P, y, lub pod jakimś innym kontekstem, może będzie tutaj dochodzenie w tej sprawie tych kont, które miały dostęp do jednej osoby na przykład. Samo X R P Forensic, który zapytał, dlaczego Bitrue ma zasady zakazujące arbitrażu dla jednej osoby, powiedzmy z jednego konta na drugie, w tweetach stwierdzono również, że nie tylko handlowcom odmówiono dostępu do swoich kont, ale także nie mają oni żadnych środków na ich odzyskanie. X R P Forensic zwrócił się z prośbą, aby w przypadku złamania jakichkolwiek zasad przez tych handlowców należy im przedstawić dowody na to lub umożliwić im wypłaty środków. Także spieszy im się troszeczkę w tym wypadku. Na pewno giełda, e, spróbuje odpowiedzieć. No jeżeli mamy jedno konto, logujemy się z jednego konta, no to nie mamy się tutaj o co martwić. Tutaj jest po-, podejrzenie o, e, powiedzmy jeden podmiot, który kontroluje wiele kont na Bitrue i, i dlatego będą badać tą sprawę w tym wypadku. Więc sam jestem ciekaw, jak tutaj się rozegra ta cała, e, gra w tym przypadku. Grayscale rejestruje kolejne fundusze. Wiemy już o Yearn Finance i SushiSwap też jest już zarejestrowany kolejnym, czyli Y F I, Sushi Maker, Compound i S N X, dokładnie te dla swoich klientów dołożył, e, Grayscale. Także pamiętajcie, zobaczcie, dokładnie te. Może to oznaczać, no na razie nie inwestują, ale może to oznaczać, że będą inwestować w niedalekiej przyszłości, właśnie, właśnie w te aktywa. Założyciel Dogecoina o wartości osiem przecinek cztery miliarda dolarów sprzedał wszystko w dwa tysiące piętnastym roku za używaną Hondę Civic. O, pierwotny założyciel Dogecoina stara się pogodzić z niedawnymi zyskami Doge'a <laughs> i tak naprawdę zapewnia, że zrezygnował z Dogecoina w dwa tysiące piętnastym roku z powodu nękania społeczności w internecie i dlatego, że nie podobał mu się kierunek, w którym podąża społeczność. W tym samym roku Markus powiedział, że miał również problemy finansowe z powodu utraty pracy i postanowił spieniężyć swojego Doge'a. Wtedy w dwa tysiące piętnastym roku oddałem i sprzedałem wszystkie kryptowaluty, które miałem w dwa tysiące piętnastym po tym, jak zostałem zwolniony i przestraszyłem się moich malejących oszczędności w tamtym czasie. W sumie wystarczająco dużo, aby kupić używaną Hondę Civic. Błyskawiczny wzrost wartości wydaje się niewiele znaczyć dla Markusa, który kwestionuje prawdziwą wartość Doge'a, czyli sam założyciel kwestionuje wartość. Markus twierdzi, że nie może pojąć dyskusji o wzroście do pierwszego, do jednego dolara, ponieważ dałoby to nieproduktywnej monecie memowej kapitalizację rynkową porównywalną z wieloma wiodącymi firmami amerykańskimi. Mówi się, że Dogecoin osiągnie jednego dolara. To uczyniłoby kapitalizację rynkową większą niż rzeczywiste firmy świadczące usługi milionom takie jak Boeing, Starbucks, American Express czy I B M. Czy Dogecoin na to zasługuje? To nie jest coś, co mogę pojąć, nie mówiąc już o, e, odpowiedzi na to pytanie. Markus tak naprawdę podkreśla to, że prawdziwą wartością Dogecoina jest społeczność i jej potencjał do czynienia dobra. Powiedział, że jeśli społeczność ucieleśnia radość, życzliwość, zabawę, empatię, kreatywność i absurd, to jest to prawdziwa wartość Doge'a. <laughs> E, no, ciekawe. Ciekawe w tym przypadku jest to, że nawet swój założyciel E, nie, nie pojmuję tego szaleństwa na temat Dogecoina, no ale kto wie, jeden dolar za Dogecoina, hmm, troszeczkę to jest dalekie od rzeczywistości, ale zobaczymy, co nam przyszłość przyniesie. Jack Dorsey i raper Jay-Z przekażą dwadzieścia trzy przecinek sześć miliona dolarów na nowy Development Trust na Bitcoinie, czyli Jay-Z będzie finansował nowy fundusz B T C w krajach rozwijających się. Zobaczmy dokładnie, co tutaj się dowiemy. A więc na początek Dorsey szuka trzech członków zarządu i opublikował link do formularza na dysku Google. Formularz głosi, że celem zaufania jest uczynienie w Bitcoin waluty w internecie i dlatego taki fundusz powstaje tych dwóch osób prawdopodobnie. Cena Bitcoina może osiągnąć sto tysięcy dolarów do września według modelu S dwa Flow. Zobaczmy, co dokładnie tutaj w tym wypadku się dowiemy. A więc główna kryptowaluta była rozdarta w ciągu ostatnich kilku miesięcy po eksplozji pięć x. Wszyscy teraz wracają do tego Stock to Flow modelu, którego nie raz już tutaj przedstawialiśmy od plana B. A więc tutaj przekazują je w ciągu dwóch do siedmiu miesięcy sto tysięcy, jeżeli by można iść za tym trendem. Oryginalna wersja modelu Bitcoin S dwa Flow, który wydany został w dwa tysiące dziewiętnastym roku, opisał akcję jako wielkość istniejących rezerw lub zapasów, a przepływ rocznej podaży bitcoinów na rynku. Więc osiągnięcie stu tysięcy dolarów w nadchodzących miesiącach byłoby znaczącym kamieniem milowym dla pierwszej w historii kryptowaluty. Może to być tylko krok do jeszcze wyższego poziomu. W poprzednim tweetie Plan B przewidział, że B T C może wzrosnąć nawet do dwustu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zauważył, że kryptowaluta została w trendzie, poruszając się stałym postępem i o nieuchronności wykorzystania tego potencjału dojścia ceny do stu tysięcy może nastąpić między kwietniem a wrześniem tego roku. Na tym właśnie modelu. Przypomnijmy sobie we wrześniu na temat Stock to Flow na pewno. Jeden z rynków Darkneta, Joker Stash, odchodzi na emeryturę po zarobieniu ponad jednego miliarda dolarów na nielegalnych transakcjach, więc to jest jeden z największych podziemnych rynków skradzionych danych kart płatniczych. Oficjalnie przechodzi na emeryturę po zbyciu fortuny w wysokości ponad jednego miliarda dolarów, informuje Elliptic, brytyjska firma analityczna zajmująca się blockchainem. Przychody uzyskane przez Joker Stash można oszacować na podstawie wartości przychodzących płatności kryptowalutowych do jego portfela, jak widać na blockchainie, napisał współzałożyciel Elliptic. Na rynek wysłano ponad czterysta milionów dolarów w bitcoinach, a roczna sprzedaż osiągnęła szczyt na poziomie stu trzydziestu dziewięciu milionów dolarów w dwa tysiące osiemnastym. Sprzedaż spadła w ciągu ostatnich następnych dwóch lat, odzwierciedlając szerszy trend spadkowy w działalności właśnie tej, którą tutaj prowadzili, więc no, ta przyszłość też nie była za ciekawa. Nie wiem, czy to była związana właśnie z tym, że mocniejsze regulacje, co chwilę o Europolu słyszymy i e, jeszcze bardziej e, innych technicznych aspektach związanych z bankiem, że już mamy, musimy potwierdzić różne rzeczy, jeżeli kupujemy przez karty kredytowe, czyli te skradzione nie tak samo działają i dużo szybciej banki, powiedzmy, blokują różne transakcje. Czy przez to też nie byli aż tak popularni, dlatego przechodzą na emeryturę. A carding to proces wykorzystania skradzionych danych kart płatniczych do zakupu kart podarunkowych, które można następnie odsprzedać za gotówkę. No i tutaj niedawny wzrost ceny bitcoinów zawyżyłby wartość aktywów Joker Stash. Jeśli przyjmiemy średnią łączną prowizję w wysokości dwudziestu procent od sprzedaży, to biorąc pod uwagę tylko bitcoiny, strona akceptuje również litecoiny i inne em, waluty, łącznie co najmniej sześćdziesiąt tysięcy bitcoinów, co obecnie ma wartość dwa i pół miliarda dolarów. Elliptic zauważył, że Joker Stash, który zatrzymał aktywność klientów trzeciego lutego, staje się jednym z nielicznych kryminalnych rynków, który zamyka się na własnych warunkach, ofiarą własnego sukcesu, a nie w wyniku jakiejkolwiek operacji organów ścigania. No, tego też nie wiemy, tak? <laughs> Albo już wiedzieli, że te organy ścigania mogą już w niedalekiej przyszłości ich też dopaść, tak? Więc widzimy, że ostatnio Europol faktycznie działa na te różne rynki dark webowe, więc no tutaj mam przynajmniej historię jednego z nich, który przechodzi na emeryturę. Nigeryjski S E C, czyli Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, ogłosiła w czwartek, że wstrzymała plany regulacji kryptowalut w świetle decyzji Banku Centralnego o ich zakazie. Czyli tutaj mamy zakaz Banku Centralnego i dlatego nie wychodzą z żadnymi regulacjami w stosunku do kryptowalut. Organ regulacyjny wydał oświadczenie oficjalne potwierdzające, że wszelkie plany regulacji kryptowalut są obecnie wstrzymane w związku z dyrektywą Centralnego Banku Nigerii, nakazującą bankom zamknięcie wszelkich rachunków zawierających transakcje z kryptowalutami. Także mamy tutaj jakąś magiczną rękę, która działa i nie wprowadzi żadnych regulacji związanych z kryptowalutami w tym kraju, a wyszło to z już nie magicznej ręki, ale znanej jako bank centralny, który nakazuje bankom zamykać wszystkie konta. Czego to jest wynikiem? Nie wiemy. Czy coś się dzieje za gdzieś kotarą? Nie wiemy. Ale Nigeria jest jednym z tych krajów, które no, w taki czy inny sposób podchodzą do tego. Ripple opatentował sieciowy system obliczeniowy dla swojego produktu płatności transzagranicznych opartego na X R P, płynność na żądanie O D L. Amerykański Urząd Patentów i Znaków Towarowych oficjalnie udzielił patentu dwudziestego szóstego stycznia zgodnie z dokumentami złożonymi na stronie internetowej U S P T O. Patent Ripple wyjaśnia, że O D L pomaga bankom uniknąć zatrzymywania pieniędzy w metodzie bankowości korespondencyjnej, przetwarzania przekazów pieniężnych. Aktualnie szacunki wskazują, że wartość rzędu dziesięciu bilionów dolarów amerykańskich jest wykorzystywana jako zaparkowana platforma na rachunkach Nostro lub innych korespondentów na całym świecie. Ponadto każda para banków, które nie mają umowy dotyczących takich giełd, musi korzystać z usług innych banków, które to robią, co może podnieść opłaty transakcyjne i zwiększyć złożoność. Wraz z pojawieniem się walut cyfrowych i zdecentralizowanych ksiąg rachunkowych, korzystanie z kont Nostro może zostać w dużej mierze wyeliminowane, uwalniając zaparkowane na nich pieniądze do wykorzystania przez instytucje bankowe, jak opisano w niniejszym dokumencie patentu. W niniejszym dokumencie dostarczono system komputerowy, który implementuje usługę transakcji obejmujących wiele mediów, wykorzystując cyfrowe waluty i księgi zdecentralizowanej, rozproszonej w celu zastąpienia konieczności posiadania Ten system transakcji międzyśrodkowych działa w celu zapewnienia płynności na żądanie dla giełd między mediami. Także rozliczenia funduszy mogą nastąpić w dowolnym momencie, w ciągu kilku sekund lub ułamków sekundy. Więc mamy tutaj patent, który też X R P wydaje. Temat użyteczności X R P jest kluczowym pytaniem w pozwie Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i S E C. To już wiemy, więc no po prostu patent tutaj jest najważniejszy, który chcą dorzucić do swojego portfolio w firmie Ripple. Crypto Briefing. Apple Pay sprawdza BitPay, dodaje płatności w Bitcoinie. Apple Pay ogłasza wsparcie dla płatności Bitcoina i kryptowalut powiązane z BitPayem. Także mamy, mając telefon Apple i Apple Pay usługę, będziemy mogli płacić kryptowalutami już niedługo. Niektórzy pewnie z zegarka, tak? Apple Pay, zegarek, idą do sklepu, a tam sobie wybierają kryptowalutę. Ciekawe, czy to jest na razie w jakimś kraju, czy nie. Zobaczmy. Karta BitPay może być zasilana za pomocą Bitcoina, Bitcoin Cash, Ethereum i czterech stablecoinów powiązanych z dolarem, w tym U S D C, G U S D, P A X i B U S D. Karta BitPay Prepaid Mastercard jest wydawana tylko uprawnionym obywatelom U S A. Pamiętajcie, że to są karty prepaid. Trzeba je po prostu no, najpierw zafundować, <laughs> żeby można je używać. I karta BitPay Prepaid Mastercard jest wydawana tylko uprawnionym obywatelom U S A. Okej, w takim bądź razie mamy to, widzimy się już w sobotę. Jeżeli wyjdzie CryptoCrew, nie pisać, wiem, wiem, że wyjdzie i wtedy dodam w sobotę też jeszcze tłumaczącą audycję z CryptoCrew University. Życzę wspaniałego weekendu, jeszcze jakiegoś tutaj fizycznego wysiłku po tygodniu pracy, no i potem możecie już odpoczywać w niedzielę. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.